Raz, raz. I wstajemy. Stepy. <laughs> I przysiad.
Zawodowe.
Ha, ha, ha.
Zwirowani zawodowe.
Nie, chodzi o to, żebyśmy nie byli zaspani. No.
No właśnie, chciałam was rozruszać tak trochę. Dobra. Ja będę mówić na pewno krócej, bo ja nie jestem taka gaduła jak nasz pastor. I chciałam powiedzieć trochę o dyscyplinie, ale trochę od innej strony. Dyscyplina, ja mam tutaj zapisane tak, podstawą wywierania wpływu jest bycie autorytetem, tak? Kumamy to? A podstawą bycia autorytetem jest dyscyplina osobista. Dyscyplina osobista, czyli tak naprawdę samodyscyplina, tak? I kiedyś amerykańscy oficerowie, to było od paru lat to jest takie popularne, chodzą takie filmiki na, wiecie, no chodzą takie filmiki, w których amerykańscy oficerowie się wypowiadają, że wstanie rano i pościel łóżko, nie? No i to jest jakby oni odkryli, że ta dyscyplina osobista jest jedną z technik wywierania wpływu. Ale przede wszystkim, czyli takie ogarnianie siebie, ogarnięcie siebie, swojego dnia, swojego ciała, swojej psychiki, swojej duszy, tak? Bo ja mam wrażenie, że ludzie się trochę zatrzymali na tym ścieleniu łóżka i myślą, że tylko pościelą łóżko i się wszystko zmieni, tak?
Załatwione.
A ta dyscyplina tak naprawdę to są takie najmniejsze kroki, które my robimy w ciągu dnia. Teraz ja podejdę do kogoś i ktoś mi opowie, <laughs> co robił od początku swojego dnia. No i mogę teraz... Albo dobra, zaraz powiem przykład, ale generalnie dyscyplina własna też tak jakby podświadomie i podprogowo przekazuje, że jesteśmy kimś właśnie takim potężnym, kimś większym. I czasami jest tak, że ludzie mówią, że się kogoś boją. Zastanawialiście się nad tym kiedyś?
No.
Tak czy nie?
Jest tak.
No.
Tak, tak.
Ja na przykład często słyszę od ludzi, że się mnie boją, tak? I no myślę, że to dlatego, że jak weszłam na drogę dyscypliny, to po prostu, tak jak mówi pastor, potraktowałam to poważnie, tak? Dzisiaj rano miałam coś takiego, wiecie, była zmiana czasu, coś tam, coś tam, ustawiłam sobie budzik, bo wiem, o której mam wstać, wiem, o której wychodzę z domu i zaspałam. Znaczy zaspałam. Wstałam, patrzę, mam 10 minut do wyjścia. 10 minut, tak? Muszę się zebrać, wszystko w 10 minut, ubrać, umyć zęby i tak dalej, i tak dalej, nie? No bo inaczej jestem uzależniona od pociągu, autobusu, inaczej tutaj nie dotrę.
No i pierwsze co wstałam, no to od razu zaczęłam się ogarniać. I tak w połowie przyszła do mnie myśl, a może by tak wrócić sobie do tego ciepłego łóżeczka. Mogę napisać przecież do pastora, że sorry, zaspałam, nie będzie mnie dzisiaj, nie? I tak sobie <laughs> przyłożyłam pistolet do głowy i mówię, nawet o tym nie myślę. <laughs> No, mam takie rzeczy, nie? I dlaczego ja też o tym mówię? Ludzie często chcą być autorytetem i wywierać wpływ na innych, a nie potrafią wywierać wpływu na siebie, tak? Czyli najpierw ogarniać siebie. Znane jest to nam zjawisko? <laughs> No tak czy nie? Mówcie do mnie. I ja sobie właśnie... Jest dużo takich technik wywierania wpływu, bycia autorytetem, co zrobić, żeby ludzie ciebie słuchali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem jak wy, ale na przykład na mnie to nie działa w ogóle, tak? No bo jak ja widzę kogoś, to ja od razu widzę, że ten ktoś jest nieogarnięty. Po prostu, nie wiem, mówię do kogoś, ktoś mnie nie słucha, ma rozkojarzony wzrok, albo mówi w jakiś taki sposób chaotyczny. Widzę, że nie ma tej spójności, tak? I teraz to, co pastor mówił o spójności. My do tej spójności możemy dojść poprzez też dyscyplinę, czyli te małe, codzienne kroki, które sobie gdzieś tam ustalimy w życiu, tak? Ponieważ wszystkie nawyki, które my mamy, no to tworzą się przez dyscyplinę, tak? Potrzebujemy dyscypliny, żeby stworzyć nasze nawyki, które tworzą tak naprawdę nas i to, kim my jesteśmy. I teraz jeszcze chciałam wam powiedzieć, że na przykład ile razy obiecujecie sobie, że coś <laughs> zrobicie i tego nie robicie? Czy nie ma tej spójności słowa? Na przykład obiecuję sobie rano, że będę wstawać o 6 i biegać. No i wstaję, przyciskam budzik, drzemkę i nie biegam. I co nam to robi? W ogóle my sobie robimy takie rzeczy, że nie jesteśmy spójni sami ze sobą. I nawet ludzie w świecie czy poza Kościołem widzą, że słowa mają moc. Potem modlimy się i się zastanawiamy, czemu te modlitwy nie przynoszą efektu, czy nie działają, modlę się już tyle lat. No bo ty wiesz, że ty jesteś niezdyscyplinowany. To jest ta sytuacja moja z rana. No jakby no nikt by się nie dowiedział, nikt by się nie skapnął, pastor by mi uwierzył, tak, że to no zaspałam, no nie przyjechałam, no trudno, ale ja bym wiedziała, tak? Ja. I ja podświadomie zrobiłabym sobie takie kuku, tak? Że potem moje słowa nie miałyby żadnej mocy, żadnego autorytetu, bo ja wiem po prostu, że oszukałam, tak? Nawet nie pastora, ale samą siebie.
Więc dyscyplina mocno wiąże się z takim zarządzaniem sobą, tak? Swoimi myślami, tak? Przystawić sobie ten pistolet do głowy i zarządzić swoimi myślami, swoim ciałem, wziąć to ciało właśnie w posiadanie, tak jak mówi pastor, i heja, <laughs> do przodu. Okej. Ja kiedyś znalazłam dużo badań na ten temat, że dzięki dyscyplinie my jesteśmy w stanie, zresztą mówiłam to też ostatnim razem, jak mówiłam o kształtowaniu charakteru, że dzięki dyscyplinie, dzięki samodyscyplinie, tak, czyli tego ogarnianiu siebie, zastanawianiu się, takiej refleksji nad sobą, do czego podchodzę na poważnie, a do czego podchodzę no niepoważnie, tak? No to dzięki samodyscyplinie my jesteśmy w stanie dokonać takiej własnej autoterapii, że tak to nazwę, i wyjść z naprawdę dużych jakichś psychologicznych czy emocjonalnych problemów ze sobą. No tak czy nie?
Tak. Tak, tak, tak.
Okej. I
Bo nie wiemy.
Ja nie wiem jeszcze tego to też.
no właśnie, no to trzeba, ja proponuję wejść na drogę dyscypliny.
Nie mam dyscypliny.
I teraz mam dla was takie zadanie. Dyscyplinę w ogóle widać wszędzie, tak? To nie jest to tylko to ścielenie łóżka i to mycie rano zębów, ale jakby takie najmniejsze rzeczy, zwłaszcza takie, które tworzą w nas potem jakieś nałogi, na przykład alkohol, papierosy, no takie to są najpopularniejsze, tak? Czy jak jest pokusa, to czy ja potrafię do jej powiedzieć nie?
Kawa.
Kawa.
Przestań, kawa to jest
Cukier, tak, tak, tak. Nie chce mi się ćwiczyć, bo się spocę, bo się zmęczę, bo paznokieć mi się złamie, rzęsa mi odpadnie. O, położę się do łóżeczka ładnie, tak? Bo lepiej sobie pospać. Zimno jest.
O tak?
No przecież deszcz pada, no to gdzie tam będę chodzić na trening? I wiecie co? Ja tresowałam <laughs> samą siebie, naprawdę. Tresowałam samą siebie, że dla mnie nie było ważne, czy jest deszcz, czy jest śnieg, czy są zaspy. Kiedyś też były inne zimy, tak? Nie takie jak dzisiaj. Ale ja po prostu wychodziłam i trenowałam. Robiłam trening w outdoorze, wychodziłam i trenowałam. Mnie to nie interesowało. Po prostu właśnie ten pistolet do głowy nie interesuje mnie. Jaka jest pogoda, czy pada, czy jest śnieg, czy deszcz, no, jak ja się czuję, czy mi się chce. Nie interesuje mnie to. Wychodzę, tak? Zakładam buty i idę.
I bardzo spodobała mi się ta ścieżka, bo powiem może jeszcze tak z drugiej strony. No ja kiedyś byłam bardzo niezdyscyplinowaną <laughs> łajzą życiową, dlatego też daję sobie do tego mandat, bo wiem, o czym mówię. Kiedy ja weszłam na tą ścieżkę dyscypliny, no to tak jak właśnie mówią te badania, że dyscyplina jest taką skuteczną formą autoterapii, pozbycia się jakichś tam swoich takich psychologicznych czy emocjonalnych problemów. No to jakby wiem to z doświadczenia, no nie będę opowiadać o szczegółach teraz, tak? Czy przed kamerą. No ale generalnie no, to działa. Ja naprawdę polecam ścieżkę dyscypliny. I dyscyplina to są takie małe, codzienne kroki. I teraz mam dla was takie zadanie, jak sprawdzić poziom dyscypliny.
Przejść na dietę.
Nie.
Nie, cicho.
Coś konkretnego.
Nie, nie, nie. Właśnie zrób 3 rzeczy, których nie masz ochoty robić przez tydzień. 3 rzeczy, które odkładasz na potem. Których nie chce ci się robić.
No okej.
3 rzeczy.
Dalej.
Niech każdy sobie wymyśli i przez tydzień te 3 rzeczy robi codziennie. I sprawdzi swój własny poziom dyscypliny. Jak dojdzie do zrobienia tych rzeczy, bo to się tak fajnie mówi, nie? Ale napisz sobie na kartce te 3 rzeczy, które będziesz robić. Które odkładasz na potem. Nie które są łatwe, tylko te, które odkładasz na potem. Te, od których odwracasz wzrok codziennie, no bo samo się zrobi. Tak? Albo a w sumie no to jestem chrześcijaninem, najważniejszy jest duch, nie muszę dbać o ciało, nie?
Kiełbaska.
3 rzeczy. Czy tam, nie wiem, może ktoś ma jakieś nałogi jeszcze, tak? Jakiś papierosek, jakiś alkoholik. Nam się wydaje, że tego trzeba robić dużo, tak? Że o problem z alkoholem to jest wtedy, jak Heniu w rowie leży i problem, to jest wtedy problem z alkoholem. No właśnie powiem wam szczerze, że nie. I <laughs> problem z alkoholem to jest nawet wtedy, jak masz jedną lampkę wina i wypijasz ją tylko w weekend, żeby sobie uregulować emocje, tak? Albo zapalę sobie papieroska, no bo jest przerwa w pracy, nie ma co robić, trzeba sobie uregulować emocje, no to idę sobie palić papieroska. Kolejnym taką rzeczą, która też tworzy nałóg, no to jest właśnie jedzenie, tak? Jem dla przyjemności. Niektórzy jedzą po to, żeby... żyją po to, żeby jeść, <laughs> tak? Nie jedzą po to, żeby żyć, tylko żyją po to, żeby jeść, tak? O, mam apetyt, ciągle mam... Nie czuję głodu, bardzo dużo ludzi nie czuje głodu, no ale Wiecie, to tak ładnie wygląda, to jedzenie. <laughs> A jest mi tak smutno. No to jest głód ten taki fizjologiczny, że czujemy, że tam żołądek jest pusty, tak? No i burczy.
To jakiś koło 40 dnia głodówki właśnie. Koło 40 dnia głodówki to się czuje dotkliwy głód, taki bolesny właśnie, bo się całe zapasy tłuszczu już spali.
No właśnie ja nie czułam <laughs> po 40 dniach głodówki. Ale no jest różnica, tylko nas tego nikt nie uczy, tak? Ale jest różnica pomiędzy tym głodem fizjologicznym, a tak naprawdę w większej rzeczy to jest głód psychiczny, tak? Czyli ten taki psychologiczny apetyt, dokładnie, tak?
Apetyt i głód, no.
Mam apetyt. W ogóle nie chce mi się jeść, ale mam apetyt na coś. No i po tym jedzeniu też widać, czy potrafisz sobie odmówić tej czekoladki? To tylko jedna kosteczka. No ale czy ty sobie jej potrafisz odmówić? Czy ona leży tam tak i tak patrzysz na ten stół, tam ciągnie ten wzrok, nie? Czy potrafisz sobie odmówić? Więc znajdźcie sobie takie trzy rzeczy, których nie macie ochoty robić i sprawdźcie swój poziom samodyscypliny. Polecam. I polecam też jakby sprawdzić sobie dyscyplinę w każdym tak naprawdę aspekcie życia, tak? Nie tylko to ścielenie łóżka i mycie co rano zęby, bo to już jest nasz nawyk, tak? Ale w każdym aspekcie, czyli w pracy, w życiu rodzinnym, trening, jedzenie, kościół, tak? Czy jak pastor mówi, że jest przerwa od 12 do 12:10, to czy o tej 12:10 wszyscy się pojawiają? Tak? No bo ja bym zrobiła tak, 12, zrobiłabym tak jak na treningu z moimi ludźmi. 12:09 i 50 sekund, no to ja już stoję na posterunku. 55 sekund już mam mikrofon na łbie. 12:10 zaczynam. I interesują mnie tylko te osoby, które tutaj są. A reszta? Co? Co z nimi? Gdzie dyscyplina? Kto ma pilnować tego czasu? Jedna osoba w kościele na 15, tak? No to tak się nie da. Ja uważam, że też jakby ta dyscyplina jest taką naszą drogą do dojrzałości. Dojrzałości emocjonalnej, dojrzałości psychicznej i odpowiedzialności też za swoje wybory, za samego siebie. Tak? No bo jakby jedna osoba, która jest liderem, nie ogarnia wszystkiego. I jakby ludzie czasami tak chcą się na plecy lidera położyć i przejść, tak? Możecie mi potem nawrzucać, jak chcecie, ale jakby no nie można tak, tak się nie da po prostu przeżyć życia, bo być na plecach jednej osoby, no to ta jedna osoba w końcu się wykończy. My musimy wszyscy, jako dojrzałe osoby, wziąć odpowiedzialność za swoje słowa, za swoje czyny, no słowa i czyny i co jeszcze, myśli, tak? I się dyscyplinować codziennie. Codziennie.
Teraz mogę coś dodać, teraz mi tak